Pamiętacie naszą lamę Sofię, która ma wywoływać uśmiech na waszych twarzach, jak wchodzicie do naszej restauracji? Pokazywaliśmy wam kadry z lamowania, czyli z malowania naszej lamy. Niestety majowe deszcze nas zaskoczyły i farba z naszej lamy zaczęła odchodzić. Niestety dzisiaj muszę potraktować ją szczotką drucianą. Serduszko mi pęka.
Uszu jeszcze schodzi.
Ania, powiedz, że jest ci przykro.
Jest mi bardzo przykro, północy płakałam. Serce rozdarte na pół. Krwawi.
Biedna dziewczynka, biedna Sofia.
No, no właśnie. Ale będzie piękniejsza. Jest taka metamorfoza teraz. Kobiety używają botoksu, a lama potrzebuje odnowienia.
Ale już niedługo nasza lama znowu zostanie pomalowana i będziecie mogli cieszyć się jej uśmiechem. Do zobaczenia!